Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak uruchomić płatny dostęp do treści przez system płatności PayU na WordPressie. A więc zobacz, mamy system płatności PayU, mamy wtyczkę Fast Micro Pay, która została zaktualizowana o płatności PayU i tak naprawdę od dzisiaj już obok systemu płatności DotPay możesz także uruchomić na własnym blogu sprzedaż autorskich produktów przez PayU. No i tak naprawdę zobacz szybki tutorial, jak uruchomić płatności PayU na blogu WordPress. A więc w pierwszym kroku do uruchomienia płatności PayU musisz zarejestrować sobie konto firmowe PayU dla sprzedawców. I tutaj jak klikniesz w ten link, kliknij zarejestruj firmowe konto PayU dla sprzedawców, zostaniesz przeniesiony do rejestracji konta PayU. I musisz wiedzieć, że jest to konto firmowe, a więc jeżeli jesteś osobą fizyczną, to niestety PayU nie jest dla Ciebie. I tak naprawdę tutaj w trakcie rejestracji musisz podać poprawne dane firmy, dane osobowe i numer konta bankowego. W trakcie rejestracji podaj nazwy stron internetowych, gdzie chcesz uruchomić płatności PayU. Więcej informacji odnośnie zakładania i rejestracji konta w PayU zobaczysz właśnie w tym filmie, który jest właśnie w tym wpisie na blogu praca bez szefa kropka p l. Musisz wiedzieć, że opłata aktywacyjna konto firmowe PayU wynosi sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a więc jest to całkiem pokaźna suma. Jednak zobacz, koszt aktywacji jest dosyć wysoki, natomiast prowizje pobierane przez operatora od każdej transakcji są bardzo małe, a więc tak naprawdę jednorazowo zapłacisz większą kwotę, natomiast później, jeżeli będziesz sprzedawał na swoim blogu produkty, płatne treści, to od każdej transakcji operator PayU weźmie od Ciebie zdecydowanie mniej prowizji niż inni operatorzy płatności, a więc więcej pieniędzy zostanie w Twoim portfelu. I co tutaj jest ważne, nie musisz od razu wykonywać opłaty aktywacyjnej, ponieważ teraz jest to dobry moment, aby całkowicie za darmo przetestować poprawność działania płatności PayU na WordPressie. Przechodzimy teraz do kroku drugiego, ponieważ ja już mam konto w systemie płatności PayU, a więc klikam wejść na stronę logowania, wchodzimy na stronę logowania, możesz wejść na stronę payu kropka p l i tutaj zobacz, masz login. Jest to właśnie ten link do logowania w PayU. I teraz podajesz swój mail. Oczywiście podajesz swój mail podany w trakcie rejestracji i hasło odpowiednio zabezpieczone. I klikam zaloguj się.
I tak właśnie wygląda system płatności PayU. Jest to tak zwany panel menadżera PayU. I przechodzimy dalej do kroku trzeciego. Panel zarządzania PayU. Poniżej przedstawiam panel konfiguracji płatności internetowych PayU. A więc zobacz, tak właśnie wygląda panel zarządzania płatnościami PayU. Tutaj podałeś być może jedną domenę internetową w trakcie rejestracji. Ja tutaj podałem w tym momencie trzy domeny i czwarta jakaś tam testowa. A więc tak naprawdę korzystam sobie z tych trzech domen, gdzie mogę uruchomić płatności na swojej stronie internetowej. Przechodzimy dalej. Krok czwarty. Dodaj konfigurację, a więc wybierasz sobie odpowiednią domenę, gdzie chcesz uruchomić płatności przez PayU i klikasz ten przycisk Dodaj konfigurację. Ja dodam konfigurację dla domeny praca bez szefa kropka p l, a więc klikam ten zielony przycisk i przechodzę do mojego tutorialu. Krok piąty jest to krok dodawania sklepu. Teraz należy dodać sklep, aby odbierać płatności elektroniczne. Podaj parametry sklepu, które pozwolą Ci rozpoznać sklep w panelu menadżera PayU. A więc tutaj jesteśmy właśnie w kroku pierwszym. Widzisz? I zobacz, krok pięć kropka jeden, dane sklepu. Moja konfiguracja jest taka, a więc nazwa sklepu, może to być nazwa sklepu, która zaczyna się tak jak nazwa domeny internetowej, czyli praca bez szefa kropka p l. Widzisz, tutaj możesz sobie wybrać, dla jakiej domeny chcesz utworzyć sobie sklep i tutaj opis: sklep z kursami o WordPressie i e-biznesie. Sklep z kursami o i kropka. I oczywiście przechodzimy dalej. Widzisz? Przechodzimy dalej. Krok pięć i dwa. Wybierz typ punktu płatności REST A P I. A więc jesteśmy w punkcie płatności, wybieramy opcję REST A P I i zobacz, mamy tylko tak naprawdę jedno pole do wypełnienia. Nazwa punktu płatności jest dowolną treścią, która opisuje usługę, na przykład jak zrobić bloga. A więc dodajmy sobie naszą nową usługę, jak zrobić bloga i następnie kliknij przycisk dodaj sklep. Dodajemy sklep. Krok pięć i trzy. Klucze konfiguracyjne. Otrzymujesz klucze konfiguracji, które zostaną wykorzystane do automatyzowania płatności na WordPressie z wykorzystaniem wtyczki Fast Micro Pay. A więc zobacz, te klucze zostaną wykorzystane do konfiguracji we wtyczce Fast Micro Pay, która zautomatyzuje nam płatności przez PayU na WordPressie. A więc zobacz, to co właśnie teraz powiedziałem, są to te pola oznaczone czerwonymi ramkami. One zostaną wykorzystane we wtyczce. Klucze konfiguracyjne znajdziesz także w szczegółach punktu płatności tego sklepu. Następnie kliknij przycisk Zakończ, a więc klikamy Zakończ i w tym momencie przechodzimy do kroku szóstego. Panel sklepu Praca bez szefa. Widzisz panel sklepu Praca bez szefa, gdzie został skonfigurowany punkt płatności o nazwie Jak zrobić bloga. Kliknij link, pokaż konfigurację, a więc ten link sobie klikasz, widzisz, mamy skonfigurowany sklep Praca bez szefa, mamy punkt płatności Jak zrobić bloga i klikam pokaż konfigurację. I tak naprawdę zobacz, to są te właśnie klucze konfiguracji, które są zawsze dostępne. Jak klikniesz sobie na ten link i tutaj masz drugi klucz M D pięć, który za chwilę zostanie wykorzystany. Ale my teraz przechodzimy do kroku siódmego. Zobaczysz klucze konfiguracji punktu płatności plus dostępne typy płatności. W kolumnie stan kliknij przycisk włącz. Widzisz, tutaj jest kolumna stan, klikasz przycisk włącz. A więc tutaj widzisz, jesteśmy w PayU, mamy stan wyłączone. Musimy kliknąć przycisk włącz. I zobacz, tutaj właśnie usługa zmieniła swój status na zielony, na status włączony. I zobacz, co mamy jeszcze. Pod tabelką znajduje się pole automatyczny odbiór płatności. Widzisz? To jest to właśnie pole. Autoodbiór pozwala na automatyczne zatwierdzanie przychodzących płatności. Też kliknij przycisk włącz. A więc musisz także tutaj mieć pewność, że automatyczny odbiór płatności jest włączony, a więc klikam ten przycisk i mam stuprocentową pewność, że skonfigurowałem poprawnie mój punkt płatności w PayU. Czyli w tym momencie wykonałeś niezbędne ustawienia po stronie operatora, aby pomyślnie uruchomić testowe płatności online przez PayU. I teraz tak naprawdę przechodzimy do kroku ósmego. Pobieranie wtyczki Fast Micro Pay. Zaloguj się do kokpitu własnego bloga WordPress. Proces sprzedaży płatnej treści zrealizuje automatycznie wtyczka Fast Micro Pay. Zaktualizowaną wtyczkę możesz pobrać tutaj w odpowiednim formacie zip. A więc logujemy się do naszego kokpitu. Ja już jestem zalogowany na WordPressie. Widzisz, praca bez szefa łamane na W P admin i pobieramy sobie wtyczkę Fast Micro Pay, klikając na ten link. I w tym momencie wtyczka się pobrała. Kopiuję ją na pulpit.
A więc wtyczka Fast Micro Pay jest już na pulpicie. I teraz tak naprawdę trzeba zainstalować w kroku dziewiątym wtyczkę Fast Micro Pay. Wgraj wtyczkę Fast Micro Pay do kokpitu bloga, zakładki wtyczki, dodaj nową, wyślij na serwer. A więc wysyłamy, instalujemy naszą wtyczkę, wtyczki dodaj nową, wyślij na serwer, wybierz plik i szukamy na pulpicie wtyczkę Fast Micro Pay. Ona jest w odpowiednim formacie kropka zip, a więc ten, który jest rekomendowany w kokpicie WordPressa i klikamy instaluj teraz. Włącz wtyczkę i zobacz, że wtyczka już jest tak naprawdę włączona. Pamiętaj o tym, że jeżeli w kokpicie bloga wyświetlany jest błąd, to na serwerze strony należy włączyć dodatki. Zobacz wideo, jak poprawnie włączyć Fast Micro Pay. Czyli jeżeli tutaj w kokpicie WordPressa będzie się wyświetlał jakiś błąd w trakcie próby instalacji wtyczki Fast Micro Pay, wówczas trzeba tak naprawdę uruchomić ten link, gdzie jest ukryte wideo mówiące, jak poprawnie włączyć wtyczkę na swoim blogu. Teraz w kroku dziesiątym wybierz ustawienia mikropłatności. W kokpicie bloga WordPress przejdź do zakładki ustawienia mikropłatności. Ustawienia mikropłatności i przechodzimy do kroku jedenastego, licencja Fast Micro Pay. Przechodzisz w tym momencie do panelu konfiguracji wtyczki Fast Micro Pay. A więc jesteśmy właśnie w tym miejscu. Krok dwunasty. Generowanie darmowej licencji wtyczki Fast Micro Pay na trzy dni. Wklej do poniższego formularza adres strony internetowej, gdzie chcesz przetestować mikropłatności. Następnie kliknij zielony przycisk Generuj licencję. Otrzymasz darmowy dostęp do pełnej funkcjonalności wtyczki Fast Micro Pay na trzy dni. A więc podajemy tutaj nazwę domeny internetowej, gdzie chcesz uruchomić licencję. Praca bez szefa kropka p l i klikasz zielony przycisk Generuj licencję. Klucz licencji skopiuj i wklej w polu licencja wtyczki Fast Micro Pay na Twoim blogu. A więc kopiujemy licencję i wklejamy ją tutaj do wtyczki Fast Micro Pay. Następnie klikamy przycisk Zapisz i w tym momencie wtyczka jest aktywna do dwudziestego drugiego września. Dzisiaj jest dziewiętnastego września dwa tysiące szesnastego roku. A więc masz trzy dni na wykonanie testów. No i zobacz, tak naprawdę ten screen pokazuje, jak ta licencja została wygenerowana. Później tą licencję wkleiliśmy do wtyczki, kliknęliśmy przycisk zapisz i tak naprawdę zobacz, co tutaj mamy. Krok trzynasty. Dodawanie usługi PayU. Kliknij zakładkę usługi, dodaj nową usługę, wybierz PayU. A więc usługi Ja tutaj już mam zdefiniowane usługi, ponieważ ja już wykorzystywałem wcześniej wtyczkę Fast Micro Pay i te usługi już mi się zapisały, ale pamiętaj, jeżeli chcesz dodać sobie nową usługę, to tutaj na samym dole będziesz miał opcję dodaj nową usługę i wybierasz opcję PayU. Pamiętaj, że wtyczka oferuje możliwość płatności przez DotPay. A więc wybieramy PayU i w tym momencie przechodzimy dalej. Formularz konfiguracji usługi. Wtyczka Fast Micro Pay automatycznie generuje formularz konfiguracji usługi płatności PayU. A więc tak właśnie wygląda formularz konfiguracji płatności PayU we wtyczce Fast Micro Pay. I teraz zobacz, jak wypełnić pola formularza. Formularz dodawania usługi zawiera poradnik uruchomienia sprzedaży płatnej treści na stronie przez PayU. No i tutaj masz poradnik. Jeżeli klikniesz ten przycisk, to będziesz miał poradnik, jak sobie całą tą usługę skonfigurować na WordPressie. Przechodzimy do kolejnego kroku, nazwa. Wpisz dowolną nazwę, na przykład jak zrobić bloga. A więc kopiuję sobie tą nazwę i wklejam tutaj we wtyczce Fast Micro Pay. To może być dowolna nazwa. Ta nazwa nie musi się nazywać tak samo jak w konfiguracji PayU, a więc tutaj wpisujesz tak naprawdę dowolną nazwę. I D punktu płatności jest to P O S I D. Pobierz P O S I D z kluczy konfiguracji sklepu. A więc jest to właśnie ten krok trzeci. Ja niestety muszę się jeszcze tutaj raz zalogować, bo za szybko wyłączyłem PayU. A więc zaloguję się do PayU. I tutaj mam konfigurację, którą dzisiaj stworzyłem. Konfiguracja też nazywa się jak zrobić bloga. Pokaż konfigurację. I pamiętaj, P O S I D jest to nawet tutaj oznaczone, tak jak we wtyczce I D punktu płatności, P O S I D, czyli jest to właśnie ten P O S I D. Kopiujesz i wklejasz do wtyczki Fast Micro Pay. Widzisz, jakie to proste? I przechodzimy dalej. Widzisz, w pole wtyczki wkleiłem to, co się tutaj znajduje. Przechodzimy do ceny. Ustaw cenę sprzedawanej usługi, na przykład sześćdziesiąt siedem. Produkt będzie kosztował sześćdziesiąt siedem złotych. A więc przechodzimy do wtyczki Fast Micro Pay i ustalamy cenę. Ta cena może być dowolna. I przechodzimy do kolejnego pola. Ważność dostępu. Określ czas dostępu do produktu, na przykład trzydzieści. Produkt będzie aktywny po opłaceniu przez trzydzieści dni. A więc tutaj wpisujesz, ile dni po opłaceniu ma być dostępny produkt, który będziesz sprzedawał na blogu.
Ok, teraz przechodzimy do kolejnego kroku formularza. Drugi klucz M D pięć. Pobierz drugi klucz M D pięć z konfiguracji, a więc to jest drugi klucz M D pięć i to jest właśnie ten ciąg liter i cyfr, który musimy sobie skopiować, a więc w pole wtyczki wklejam właśnie ten ciąg znaków, który pobierasz sobie oczywiście z opcji drugi klucz M D pięć, kopiujesz i wklejasz do wtyczki Fast Micro Pay, a więc wklej i tak naprawdę wkleiliśmy sobie cały ten ciąg znaków. Przechodzimy dalej. Treść przycisku. Przycisk dostępny w oknie zakupu, widoczny pod przeglądarką internetową, na przykład kup teraz. Ok, niech będzie kup teraz, może być przycisk odblokuj, kup teraz. I kolejna opcja, usługa grupowa. Zaznaczona opcja umożliwia grupowanie wpisów premium dla usługi. Wykupienie dostępu do jednego wpisu odblokuje dostęp do pozostałych wpisów zdefiniowanych dla tej usługi. A więc tak naprawdę usługa grupowa jest to grupowe blokowanie postów jedną usługą. Jeżeli ktoś opłaci dostęp do jednej usługi, na przykład będzie to jakiś wpis premium, to tak naprawdę odblokują mu się wszystkie inne wpisy premium dla tej usługi, jak zrobić bloga. Przechodzimy dalej. Treść okna zakupu. Treść okna zakupu jest widoczna dla użytkownika przed dokonaniem płatności online. Domyślnie wtyczka Fast Micro Pay w oknie zakupu generuje dwa znaczniki. Kodę, pole do wpisania adresu mailowego i Submit, przycisk do odblokowania płatnej treści na stronie. Znaczników kodę i Submit nie wolno usuwać, ponieważ są to obowiązkowe pola przy realizacji usługi płatności PayU. W treści okna zakupu możesz umieszczać dowolną treść, także czysty język H T M L i C S S. A więc tutaj możesz sobie wkleić taki kod H T M L i C S S do swojego okna zakupu. A więc ja tutaj wkleję kod, gotowy kod do treści okna zakupu. A więc jak zrobić bloga, jest to kurs wideo, dostęp na trzydzieści dni, widzisz, wszystko się zgadza. Cena sześćdziesiąt siedem złotych, dokładnie tak. Płatność PayU i tutaj oczywiście znacznik kodę wywoła formularz do wpisania adresu mailowego, a submit jest to tak naprawdę przycisk kup teraz.
I przechodzimy dalej. Treść kolejnego okna zakupu. Wtyczka Fast Micro Pay od wersji jeden dwa umożliwia płatny dostęp do wpisu, który można zablokować w kilku fragmentach. W miejscu pierwszego blokowanego fragmentu pojawi się okno zakupu, natomiast w kolejnych blokadach pojawi się treść kolejnego okna zakupu. Chodzi o to, że w tym polu będzie się wyświetlało kolejne okno zakupu. Chodzi o to, że jeżeli jeden wpis zablokujesz sobie w kilku fragmentach, wówczas pierwszy zablokowany wpis będzie wyświetlał pierwsze okno zakupu, a kolejny fragment zablokowanego wpisu będzie właśnie wyświetlał jakiś komunikat, na przykład, że jest to treść dostępna po opłaceniu albo coś w tym stylu. Opis transakcji. Wpisz dowolny tekst nawiązujący do sprzedawanej usługi. Na przykład opłata za dostęp do kursu jak zrobić bloga. A więc wpisujemy opłata za dostęp do kursu jak zrobić bloga. Tak naprawdę ten opis jest dowolny. I tutaj masz formularz dodawania usługi, będzie wyglądał następująco. I oczywiście klikamy przycisk zapisz usługę. A więc zapisujemy sobie naszą usługę i zobacz, ona jest zawsze na samym dole. Krok piętnasty. Ustawienie statusu włączony. Domyślnie po skonfigurowaniu usługi PayU widnieje status wyłączony, oznaczony kolorem czerwonym. Tak naprawdę musimy kliknąć na ten czerwony status, aby włączyć naszą usługę. I teraz nasza usługa ma status włączony, gotowy do blokady treści na stronie. Widzisz? Usługa zmieniła swój status na zielony. Teraz musimy wykonać testową sprzedaż płatnej treści na WordPressie. Jeżeli usługa płatności ma status włączony, to możesz zablokować płatną treść na stronie i uruchomić sprzedaż testową. Wybierz wpis, stronę lub fragmenty treści na stronie, które chcesz zablokować. Na blogu możesz sprzedawać kursy wideo, poradniki, obrazki czy e-booki. Zaznacz treść do zablokowania. Kliknij ikonę mikropłatności dostępną w edytorze wizualnym i tekstowym. A więc musimy sobie teraz stworzyć jakiś wpis testowy. A więc dodajemy sobie nową stronę, na przykład nowy wpis, oczywiście też możesz sobie dodać. I tutaj możemy dać kurs wideo, jak zrobić bloga. Tutaj możemy sobie przełączyć na edytor wizualny. Początek wpisu premium, koniec wpisu premium.
I tutaj będzie materiał płatny. Co musisz zrobić? Musimy zaznaczyć treść, którą chcemy zablokować i sprzedawać na stronie, a więc zaznaczamy naszą treść i klikamy ikonę mikropłatności. Widzisz? Pyk. I mamy już ustawione znaczniki F M P otwierający i F M P zamykający. Widzisz? Mamy ten ukośnik. Jest to znacznik zamykający płatną treść na stronie. Treść na stronie przeznaczona do sprzedaży zostanie oznaczona przez znaczniki F M P. Widzisz? Jakie to proste? Jak jeszcze możesz zablokować treść, wykorzystując przycisk mikropłatności? A więc usunę sobie teraz te znaczniki. Jak jeszcze możemy blokować treść? Przez znaczniki F M P ustawiamy kursor, gdzie chcemy rozpocząć blokowanie treści i klikamy ikonę mikropłatności. I teraz ustawiamy kursor w miejscu, gdzie chcemy zakończyć blokowanie treści. A więc tutaj na końcu ustawiamy kursor i także klikamy drugi raz przycisk mikropłatności. I pomiędzy tymi znacznikami będzie zawsze materiał płatny. I tutaj zostanie wyświetlone okno zakupu, które zostało zdefiniowane we wtyczce Fast Micro Pay. A więc tak właśnie to działa. Tutaj możesz sobie dokładnie przeczytać ten instruktaż, ten poradnik. I tutaj w ten sposób także otrzymasz strukturę F M P, materiał płatny, F M P. Zgadza się? Jeżeli już pojawiły się znaczniki F M P, to po prawej stronie wpisu pod przyciskiem aktualizacji wpisu znajduje się box usługa mikropłatności. Domyślna opcja to brak płatności nieaktywne, a więc tutaj mamy brak płatności nieaktywne. Widzisz? Tutaj mamy usługa mikropłatności nieaktywna. I teraz tak naprawdę musimy sobie z menu rozwijanego wybrać usługę mikropłatności, którą chcemy zablokować wpis. W nawiasie zawsze będzie pokazany status usługi włączona. Jeżeli włączysz swoją usługę we wtyczce, to ona będzie tutaj się świeciła na zielono. Widzisz? Jak zrobić bloga, usługa włączona. Tutaj mam jak zrobić bloga, usługa wyłączona. Widzisz? I klikam usługę jak zrobić bloga. I oczywiście klikam opublikuj. I w tym momencie muszę odświeżyć sobie mój wpis jak zrobić bloga. Widzisz? I zobacz. Mamy tutaj statystyki, kody i logi. Tutaj mamy statystyki zakupionych kursów, jeszcze nikt nie kupił. Mamy kody, też jeszcze nikt nic nie kupił. I tutaj logi będą pokazywały, co tutaj się dzieje w oknie zakupu. Co tutaj ludzie wpisują. To będzie wszystko zapisywane w logach. Zobacz jeszcze na ustawienia mikropłatności.
Jak sobie zedytuję naszą usługę, to zobacz, że oknem pierwszego okna zakupu jest właśnie ten kod H T M L. Widzisz? Jak zrobić bloga? To jest właśnie to okno zakupu. Mamy cenę sześćdziesiąt siedem złotych, dostęp na trzydzieści dni. Widzisz? To wszystko to jest okno zakupu i znacznik code i znacznik ten submit, o którym wspomniałem w tym tutorialu. I tak naprawdę zablokowany wpis uruchom pod przeglądarką. Zauważ, że w miejscu płatnej treści oznaczonej tagami F M P pojawiło się okno zakupu z możliwością zakupu produktu. A więc tutaj mamy okienko zakupu, musimy podać adres mailowy i, i kliknąć przycisk kup teraz. A więc dokonajmy sobie testowej płatności edudamarek małpa gmail kropka com, kup teraz, wykup dostęp do treści za sześćdziesiąt siedem złotych, zapłać i w tym momencie opłacamy naszą usługę. Pamiętaj, że w tym momencie jest to tylko usługa testowa, ponieważ ja jeszcze nie zapłaciłem stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za aktywację mojego konta w PayU. A więc w tym momencie, jeżeli nie opłacę tej usługi, to mogę ją sobie za darmo przetestować. Duda, edudamarek małpa gmail kropka com i oczywiście płacę sześćdziesiąt siedem złotych. Widzisz, sposób zapłaty jest to PayU testowe. Jeżeli zaktywujesz swoje konto, to tutaj kupujący będzie miał dostępne kanały płatności. I klikam płacę sześćdziesiąt siedem złotych. W tym momencie jesteśmy przekierowani na stronę płatności. Byśmy musieli wykonać opłatę za ten dostęp do kursu. I tak naprawdę mamy komunikat poprawna autoryzacja. Klikamy i tak naprawdę w tym momencie zostaliśmy odblokowani. A więc nasz wpis został odblokowany, a na nasze konto wpłynęło sześćdziesiąt siedem złotych. Oczywiście na Twoje konto w PayU wpłynie sześćdziesiąt siedem złotych w tym momencie, bo tyle kosztował ten kurs, ale musisz dokonać opłaty aktywacyjnej w PayU, która kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Po aktywacji zostanie uruchomiona prawdziwa płatność PayU wraz z nowymi kanałami płatności dla kupujących, a więc każdy będzie miał do wyboru płatność, będzie miał do wyboru swój bank, gdzie będzie mógł opłacić dostęp do treści na Twojej stronie w systemie WordPress. I to by było na tyle. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące uruchomienia płatności PayU na WordPressie, to zapraszam Cię do komentarzy poniżej.